Ostatnio przyszło nam dość sporo gier dla dzieciaków, także ja Was zapraszam do tego, abyście się rozsiedli wygodnie przed ekranami telewizorów, komputerów, telefonów, czy na czym to wszystko oglądacie i posłuchajcie mojej opinii na temat tych gier, które tutaj widzicie. Wszystkie te gry, które przed chwilą widzieliście, zostały nam przekazane przez poszczególne wydawnictwa do recenzji, a mianowicie jest to wydawnictwo Lucrum Games, Rebel oraz Trefl. Zaczniemy sobie od tego najmniejszego i niepozornego pudełeczka, a mianowicie od gry Rolo, czyli kościanej gry dla dzieci od wydawnictwa Lucrum Games. Sama gra jest to wariacja kości. Tutaj będziemy rzucać pięcioma kośćmi, w zależności od tego, co nam wypadnie na kościach, będziemy takie sekwencje skreślać na naszej tabeli punktowania. Tutaj zamiast klasycznych cyfr będziemy mieć symbole zwierzątka, co jest znacznym ułatwieniem dla nieco młodszych dzieciaków. My w tą grę się aktualnie zagrywamy, praktycznie po każdym powrocie z przedszkola jest mamo, mamo, a zagramy w te kości i gramy w te kości, bo jest to dość szybka rozgrywka, która tak szybko nie nudzi dzieciaki. Ale jest jeden maleńki szkopuł w tym wszystkim. Jeżeli gracie ze swoim dzieckiem jeden na jeden, ewentualnie jeżeli gracie ze swoim dzieckiem rodzice kontra dziecko, ok, ta rozgrywka jest do przełknięcia. Jednak miałam okazję zagrać w to w troszkę innym składzie, czyli byłam ja i trójka dzieciaków, mniej więcej w podobnym wieku. I tutaj pojawia się problem tego,
Prze panią, a daleko jeszcze?
A ile jeszcze będziemy rzucać? A kiedy ta gra się skończy?
prawda jest taka, że w każdej rozgrywce każdy z graczy musi wykonać piętnaście rzutów. Będą one albo udane, albo nieudane. I w pewnym momencie, jeżeli musimy czekać na swoją kolej, to te dzieci zaczynają się nudzić, biegać, skakać, chodzić, robić różne fikołki, jak to dzieci. Więc w moim odczuciu najlepszym zestawem na tą grę jest jeden na jeden, ewentualnie dwóch rodziców, dwoje dzieci, dwóch rodziców, jedno dziecko, bo wtedy każde to dziecko będzie miało uwagę dorosłego. Sama gra polega na tym, że rzucamy pięcioma kośćmi, wybieramy, które zwierzątka zostawiamy, a które są do przerzucenia i później jeszcze mamy możliwość dwukrotnego przerzutu. Oczywiście możemy w pewnym momencie przerwać i zapisać ten wynik, który jest dla nas bardziej korzystny. Jeśli nie uda nam się wyrzucić żadnej sekwencji, która nam pozostała, to po prostu skreślamy coś takiego X-em i ona nie będzie brała udziału w podliczaniu punktów. Dodatkowo będziemy mieli tutaj bonus za zwierzątka. Jeśli uzbieramy dwadzieścia bądź więcej punktów, wtedy dostajemy bonus dziesięciopunktowy. Maksymalnie w całej grze możemy uzyskać osiemdziesiąt punktów i powiem Wam, że tylko raz udało mi się w nią wygrać z moim cztero i pół latkiem. Raz.
You serious?
Nie wiem, jak te dzieci to robią, ale zawsze wykręcają naprawdę kosmiczne wyniki. Grę dorwiecie za około trzy dychy, dolna granica wiekowa z pudełka to jest cztery lata i jak dla mnie jak najbardziej adekwatna. Czas rozgrywki to około dziesięć do dwudziestu minut, oczywiście może się on nieznacznie wydłużyć, jeśli będziemy grać w większą ilość osób. Dobra, lecimy do drugiego tematu. Prawda jest taka, że tak naprawdę kupujemy oczami. I myślę, że firma Trefl w bardzo dobry sposób to wykorzystuje w grze Maga Jaja. A dlaczego mówię, że firma Trefl bardzo dobrze wykorzystuje to zjawisko? A dlatego, że w tym, wydaje mi się, niepozornym pudełku skrywa się aż cztery wielkie, świecące, dinozaurowe jaja. Gra ta jest przeznaczona dla dzieci od szóstego roku życia, kosztuje w granicach stu złotych, ale uwierzcie mi, że jeżeli macie ogranego gracza w swoim gronie, to zdecydowanie możecie zacząć już troszkę wcześniej, podkreślam, ogranego gracza, bo dużą robotę tutaj robią te jajka. Ogólnie cała gra będzie polegała na tym, że będziemy wypełniać poszczególne misje w poszczególnych siedliskach. Żeby dostać się do tych siedlisk, będziemy zagrywać konkretne karty. Na początku każdy z graczy ma pięć kart na ręce i w danej rundzie będzie mógł sobie wybrać jajko, które będzie mógł przesunąć do danego siedliska, zagrywając odpowiednie karty. Ilość kart, które zagra, nie jest niczym limitowana, ogranicza się tylko do tego, na ile Wam wystarczy kart, żeby dojść do danego siedliska. Jeśli dane jajko zostanie umieszczone na polu, to zaczyna ono świecić. Tak, te jajka się zapalają, jeśli umieścimy je na danym siedlisku. I to już jest taki efekt wow i dzieci mają takie pfff.
Tu się świeci. To jest takie kolorowe.
Wtedy, jeżeli to jajko się zaświeci, sprawdzamy, czy na danym siedlisku pojawiła się karta misji, która zawiera jajko danego koloru. Każda misja będzie miała dwa jajka w dwóch różnych kolorach, więc tak naprawdę dwa z czterech jajek dostępnych na mapie będą pasować do danej misji. Jeśli udało nam się dopasować jajko do misji, zgarniamy tą kartę misji jako swój punkt. Gra kończy się w momencie, kiedy zdobędziemy pięć takich punktów. I ja tutaj mam jedno zastrzeżenie do tej gry. Oczywiście jakość wykonania jak dla mnie jest spoko. Przy założeniu, że będziemy ciorać tą grę, a dzieciaki, jak wiadomo, nie obchodzą się delikatnie z grami, chyba że uczymy ich tego od małego. Mam wrażenie, że do niektórych zasad w tej grze trzeba sobie dorobić takie własne home rule. Na przykład nie ma w instrukcji wyszczególnione, co się robi z jajem, jak na przykład nie zgadniemy, bo może się tak trafić, że wejdziemy sobie na siedlisko tym jajem, zaświeci się na żółto, a na misji mamy kolor niebieski i zielony. No i wtedy my przynajmniej tak gramy, że zostawiamy to jajo na tym siedlisku i po prostu jest to pewnego rodzaju ułatwienie dla danego gracza, że wie, że to żółte jajo trzeba przemieścić na konkretne siedlisko, żeby zdobyć za nie punkt.
Także jeśli macie w rodzinie małego fana dinozaurów i chcecie na nim zrobić duże wrażenie, to zdecydowanie polecam zakupić grę Maga Jaja, bo myślę, że cena jest dość przystępna, jak za to, co znajdziemy w środku, a dodatkowo macie efekt wow w postaci świecących jajek. I ostatnią porcją gier będą gry od Rebela. One już tak naprawdę kiedyś były na rynku, teraz nastąpiło ich wznowienie. Ja postaram się je uszeregować w takiej kolejności, która w moim odczuciu najmniej zanudzi dziecko, jeśli mogę tak to określić, bo miałam okazję grać w to ze swoim synem, miałam w to okazję zagrać z nieco większą grupką dzieciaków, także coś takiego dostaniecie przy tych grach. Gnaj Robaczku jest flagowym przykładem na to, że im prościej, tym lepiej. W tej grze nie ma dużo zasad. Mamy co prawda jedno takie utrudnienie, które wprowadza nieco hazardu do tej rozgrywki, ale dzieci, mam wrażenie, w tak młodym wieku, czyli w okolicach czterech lat, jeszcze tego nie wykorzystują i nie rozumieją za bardzo. Ale o tym zaraz. W Gnaj Robaczku waszym zadaniem będzie budowanie robaczka w taki sposób, jaki będzie dyktować wam kostka. W zależności od tego, jaki kolor wyrzucicie, taki kawałek, taki skrawek robaczka będziecie wkładać w waszą dżownicę, to są chyba dżdżownice, wybraną na początku. Ta osoba, która jako pierwsza dotrze do mety, po prostu wygrywa cały wyścig. I teraz tak, możecie się umówić, że każdy z graczy dokończa jeszcze turę i wygrywa ten, kto faktycznie jest najdalej. Możecie też przedłużyć waszą rozgrywkę i na przykład umówić się, że wygrywa ta osoba, która jako pierwsza wystawi głowę za koniec planszy, a tak naprawdę jej dżdżownica to zrobi. I powiem Wam, że podobnie jak z Rolo, mój syn codziennie: mamo, a zagramy w Gnaj Robaczku, mamo, a zagramy w Gnaj Robaczku. Pokazałam tą grę naszym sąsiadom. Kasia, a przyniosłabyś może Gnaj Robaczku, bo chłopaki by w nią chętnie zagrali. To jest taka gra, przy której dzieciaki się nie nudzą, bo jest to napięcie pod tytułem kto wygra, kto wygra, a kto będzie pierwszy, a ja teraz rzuciłem czerwony, więc ja będę pierwszy, a ty rzuciłeś tylko niebieski, ha, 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 ha. I mniej więcej to tak wygląda przy tej grze. <laughs> Przepraszam za te wszystkie onomatopeje, ale staram się Wam pokazać mniej więcej, co było w mojej głowie, jak grałam w to z cztero- i pięcioletnimi dzieciakami. Cała gra przebiega bardzo szybko i sprawnie, bo dzieciaki sobie praktycznie wyrywają kostkę, bo chcą sprawdzić, jaki kolor będzie następny. I to jest tak, zagraliśmy i
Dobra, to zagrajmy jeszcze raz, bo teraz ja bym chciał wygrać.
A zagrajmy jeszcze raz i zróbmy sobie węża od początku planszy do przez cały dom.
nie ma oczywiście tylu kawałków, ale takie padają pomysły. Więc dla mnie osobiście z tych trzech gier to jest top of the top.
Tak przynajmniej mam odczucie po tym, jak dzieciaki do niej podchodzą. Kolejną grą z tego zestawienia jest Wyścig z misiem. I tutaj będziemy mieć do wyboru dwa warianty rozgrywki. Dla nieco młodszych dzieciaków polecana jest rozgrywka z takim obrotowym kołem, gdzie poprzez pstryknięcie palcem będziemy losować, jaki ruch w danym momencie będziemy wykonywać. Gra jest bardzo szybka, łatwa i przyjemna, ponieważ będziemy się poruszać po mapie, poszukując konkretnych warzyw i owoców. Każde zwierzątko będzie miało przypisaną konkretną kość i tak na przykład myszka będzie miała szarą kość, koza białą, a niedźwiedź brązową. Im większe zwierzątko, tak naprawdę będziemy mogli dalej się poruszyć, ale niedźwiedź ma taką małą niespodziankę w postaci kupy i przez to będziemy musieli stać jedną kolejkę. Cała gra polega na tym, aby jak najszybciej dotrzeć na metę i ta osoba, która zrobi to jako pierwsza, wygrywa całą rozgrywkę. Jeżeli będziemy chcieli sobie troszkę podnieść poprzeczkę, to tutaj wchodzi wariant z kartami, a mianowicie w swojej turze każdy z graczy dociąga jedną kartę i wtedy pierwszy gracz decyduje, komu chce taką kartę ruchu przydzielić. Może ją przydzielić sobie albo swojemu koledze bądź koleżance. Później ten kolega bądź koleżanka, którzy będą mieli przydzieloną taką kartę ruchu, muszą zadecydować o swojej karcie ruchu i tak dalej, i tak dalej. I tutaj znowu, poczynając od pierwszego gracza, będziemy wykonywać naszą akcję ruchu zgodnie z tym, co mamy zapisane na karcie ruchu, która leży przed nami. I tak jak już wcześniej mówiłam, uszereguję te gry w takim mini rankingu w oparciu o to, jak często mój syn sięga po dane gry i ta będzie na drugim miejscu. I podobnie jak w Rollo, o którym mówiłam na samym początku, jeszcze nie udało mi się wygrać w tą grę. Ja nie wiem, co dzieci mają w tych losowych grach, że po prostu rozpekują mnie jak chcą. Ale żeby nie było, ta gra również posiada syndrom zagrajmy jeszcze raz, bo jeżeli na przykład ja przegram, to ja bardzo chcę się odegrać wtedy. Więc y, jak najbardziej fajna pozycja dla nieco starszych dzieciaków. I ostatnia propozycja od wydawnictwa Rebel, a mianowicie Skubane Kurczaki. Jeśli miałabym szybko scharakteryzować tą grę, to jest taka wariacja memo, jednak na nieco trudniejszych warunkach, bo cała gra będzie polegała na tym, że ustawiamy sobie jajeczka w okrąg, umieszczamy zakryte ośmiokąty w środku tego okręgu i będziemy starać się poruszać nasze kurczaki na takiej zasadzie, że patrzymy, co jest przed naszym kurczakiem i staramy się wśród tych ośmiu kątów odszukać pasujący obrazek. I w samej grze chodzi o to, żeby zdobyć cztery piórka. Jeśli będziemy grać w mniejszą ilość osób, oczywiście liczba tych piórek będzie się zmniejszać i tu moim zdaniem jest takie małe ograniczenie tej gry. Ona najlepiej będzie chodzić na trzy bądź cztery osoby, bo wtedy mamy ten taki element, że gonimy siebie nawzajem, żeby zdobyć jak najwięcej piórek. Przy grze na dwie osoby, no to Przeskoczymy jednego z graczy i już mamy wygraną grę. Dlaczego mówię przeskoczymy? Bo prawda jest taka, że żeby zdobyć dane piórko, będziemy musieli przeskoczyć naszego rywala, czyli wylosować kafelek, który jest tak jakby przed nim, aby zdobyć to piórko. Zauważyłam również, że przy tej grze, jeśli na przykład dzieciaki stracą już te piórka, to tracą powiedzmy chęć do dalszej rywalizacji, ale jak to mówią, wszystko będzie zależeć od dziecka, więc jeżeli macie dzieciaki, które lubią ze sobą rywalizować, to myślę, że nie powinniście mieć takiego syndromu. I wydaje mi się, że to chyba tyle. Ta gra w moim odczuciu trwa najdłużej, przez co może szybciej nudzić dzieciaki, bo jeżeli na przykład rodzic się rozkręci, to tak naprawdę to dziecko czeka i czeka i czeka na ten ruch, co może osłabiać jego zainteresowanie rozgrywką. Myślę, że ważnym aspektem jest tutaj również wiek dzieci, które będą ze sobą rywalizować, bo nie ukrywajmy, ale czterolatek ma troszkę gorszą pamięć niż siedmiolatek, przy założeniu, że obydwoje w podobny sposób ćwiczą tą pamięć. Reasumując, jeżeli bym miała w tym momencie kupować jedną z tych gier na prezent, to jeżeli bym miała budżet do pięćdziesięciu złotych, no to bezapelacyjnie będzie to Rolo, bo to jest mniej więcej taki przedział cenowy. Jeśli natomiast dysponowałabym nieco większym budżetem, to pierwsze sprawdziłabym, czym tak naprawdę interesuje się moje dziecko i w czym jest dobre. Bo jeżeli na przykład jest fanem dinozaurów, to bezapelacyjnie na pierwsze miejsce wysuwają się Maga Jaja. Jeśli natomiast dopiero zaczyna swoją przygodę z planszówkami, a lubi gry pamięciowe, to na przykład postawiłabym na te skubane kurczaki. Ale jeśli bym chciała znaleźć taką grę uniwersalną, to pewnie by to było Gnaj Robaczku. Mam nadzieję, że taki przegląd nowości w świecie gier planszowych dla dzieci Wam się spodobał. Jeśli tak, to będę bardzo wdzięczna za każdy komentarz, który zostawicie pod filmem. Wtedy będzie to dla mnie znak, żeby iść w tym kierunku, a dla algorytmu YouTube'a, żeby podawał ten film dalej. Mam nadzieję, że nie zapomnieliście również o łapce w górę, a jeśli jeszcze nie macie subskrypcji, a podoba Wam się to, co tworzymy, to zachęcam również do tego, aby ten czerwony przycisk pod filmem stał się szary. Z mojej strony to dzisiaj wszystko. Ja bardzo Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się ciepło i grajcie gry planszowe i wciągajcie w ten świat Wasze dzieci.